Witam Was w kolejnym odcinku z serii Amerykański Sen. A dzisiaj rozlewanie gnojowicy. Także co, rozkładamy zestaw. Jak ten odcinek nagrywam, mam ja środę. A Wy oglądacie to w sobotę, więc życzę Wam wesołych świąt wielkanocnych. Mam nadzieję, że spędzicie je w zdrówku. O kurczę. Załączyłem pracownika przez przypadek. No i dobra, lecimy dalej. Ale kurczę, muszę przyznać, że ta tekstura rozlewania tej gnojowicy to taka... No 3 na 10 bym powiedział. Bo pierwszy raz rozlewam gnojowicę i tak mało się to błyszczy, mało się odcina. Jak tak patrzę. No widać, ale tak naprawdę... Nie, może też przez to, że robię w taką godzinę. Ale w sumie może i to dobrze, bo jednak... No wygląda to bardziej realnie niż takie czarnidło. No widać delikatnie, no. Dobra, może nie będę się czepiał, bo rzeczywiście to wygląda dosyć realnie, a jednak... W tamtym farmingu po prostu robiło się delikatnie ciemniej, więc może i tak jest lepiej niż w tamtym farmingu zapewne jest, więc... Zresztą to muszę zobaczyć na rzepaku też, jak to będzie wyglądać, więc... A nawet nie na rzepaku, a bardziej na pszenicy, bo chyba w tamtym farmingu był problem właśnie z pszenicą bardziej. Że nie było tego widać. Ogólnie jeśli chodzi o gnojowicy, no to ja na razie gnojowicy nie mam i ta beczka też jest jeszcze wypożyczona. Ale po prostu stwierdziłem, że muszę w końcu zrobić tą akcję, gdyż no po prostu chciałem już zrobić rozlewanie gnojowicy, bo tak... Ale nie, ładnie, pod światło naprawdę fajnie to wygląda, już teraz widzę. Dobra. Fajnie to wygląda. Nie no, ta gra ogólnie wygląda dobrze, tak graficznie to naprawdę nie ma co narzekać, uważam. Jest bardzo dobrze.
Jak skończymy rozlewanie tutaj, to przejdziemy na pole z ziemniakami, bo myślę, że uda mi się, przynajmniej tak mi się wydaje, wyrobić się właśnie z jednym i drugim kawałkiem. No i to widzę, że jedna beczka starcza prawie na pole tutaj, więc to też jest niezły wynik. Trochę mijaków co prawda narobiłem, ale nie będę ich już poprawiał. Jest to tak naprawdę najmniejsza beczka, jaka jest dostępna w tym farmingu. Są co prawda mniejsze, ale te mniejsze nie mają aplikatorów, więc jest chyba jedna mniejsza. Ogólnie z beczkami też jest problem, to tak jak z każdą maszyną w tym farmingu. Musieli wywalić maszyny, no po prostu ja tego nie rozumiem, ale... No ale cóż, tak jest. Jednak nie skończymy tego pola na jedną beczkę, a ja gnojowicę oczywiście kupuję, bo ja tak jak mówiłem, nie mam krów. Fajnie, że jest możliwość kupna gnojowicy, bo tak bym tej akcji nie mógł robić. Także co, widzimy się, jak ja już tutaj natankuję beczkę. Także co, widzimy się za chwilę. No i wracam, mam całą beczkę, więc na pewno trochę nią rozlejemy. Jak widzicie, część tutaj z pola stwierdziłem, że na ziarno skoszę, bo stwierdziłem, że za dużo będzie mi ciężko silos po prostu zamknąć. I po drugie na kiszonce chyba nie ma aż takiego zysku, więc... A mam też belę, więc nawet za dużo tej kiszonki ukosiłem, ale na następny sezon pewnie nie będę w ogóle kosił.
Na razie jeszcze z kiszonką pewnie nie będę aż tak się zajmował. Pewnie z czasem kupię tą sieczkarnię z tą headerem, którym właśnie robiłem, ale na razie było to po prostu tylko wypożyczenie na potrzeby odcinka. Stwierdziłem, że fajnie będzie się zająć właśnie taką akcją jak kiszoneczka. No i dobra, jedziemy sobie na pole po ziemniakach. No oczywiście tutaj mogłaby być ta tekstura delikatnie ciemniejsza, rzucająca się bardziej w oczy, bo szczerze to w ogóle nie widać tego. Przynajmniej na tej teksturze. Zobaczymy, czy w tym tygodniu Giants nam da jakieś maszyny, ale w tamtym tygodniu, jeśli o ile dobrze pamiętam, dał nam aż 3. To chyba nie, to już są tak zmęczeni, że na święta nam nic nie dadzą, więc to już raczej chyba po świętach bym się spodziewał. No więc na razie jest tragedia, bo tych maszyn jest bardzo mało. Ale szybko coś zeszło tutaj mi z tej beczki teraz, tej gnojówki tam. Całe pole żebym ogarnął, a tutaj... Nie wiem, coś tak mi się... Nie wiem. Chyba oszukiwałem na tym polu. Dawkę inną ustawiłem. O kurczę, tak się zapatrzyłem na to, żeby dojechać do końca przejazdu i bym przygrzmocił. No, nieźle by było. W budynek bym rozburzył. No i dwa pola praktycznie na odcinku już walnięte, więc... No tak naprawdę pod światło widać, że jest taka delikatna strasznie jest ta teksturka.
Na dwa wozy udało się tutaj rozlać, więc średnio po jednym na pole, więc nie jest źle. Naprawdę tutaj myślałem, że będę jeździł częściej. Także co widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję. To motywuje mnie do dalszego nagrywania. No i oczywiście nie przegapicie wtedy innych odcinków. A ja teraz nie będę nagrywał tylko gameplay, bo w tym roku mam ambitniejsze plany i nie tylko gameplay, ale też różne na przykład modowe poradniki typu, nie wiem, znaczy nawet może nie modowe poradniki, ale poradniki do gry tam parę wskoczyło. Myślę, że jeszcze jakiś poradnik też powstanie, gdyż dla nowych graczy możecie na przykład nie wiedzieć, jak kupić gnojowicę w tym farmingu. Więc myślę, że tak mnie teraz naszło, że w sumie jakiś taki poradnik właśnie jak kupić gnojowicę można zrobić. Także co, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca. Widzimy się w następnych. Cześć!